Mam pytanie, jak pan wyobraża sobie najbliższe 5 lat?
Wie pan, no trudno, pytanie jest trudne, dlatego że ja nie mam zdolności profetycznych, ale no wydaje mi, znaczy wolałbym tak odpowiedzieć na pytanie, gdyby ono padło, to bym wolał odpowiedzieć na takie pytanie, czego się spodziewam po rządzie, który się pojawi. Otóż myślę, że dwie sprawy może załatwić. Dwie sprawy może załatwić w porozumieniu z panem prezydentem. Mianowicie może zahamować, a być może nawet odkręcić te wszystkie takie wynalazki postępackie w rodzaju gender i tak dalej, które rzeczywiście mają charakter taki destrukcyjny społecznie. To zresztą ta ekipa jest winna Kościołowi katolickiemu za udzielone poparcie, bo powiedzmy sobie szczerze, Prawo i Sprawiedliwość, jeżeli wygrało na wsi, to nie ze względu na atrakcyjność tam jakiegoś programu w dziedzinie <laughs> rolnictwa, bo to tam specjalnie było, tylko po prostu dzięki proboszczom. To dzięki proboszczom i no to trzeba się jakoś odwdzięczyć. I tu akurat, to akurat uważam, że to może być pożyteczne i to jest do zrobienia, bo to właściwie niewiele kosztuje. I druga sprawa, którą ten rząd może załatwić, i tu pan prezydent nawet zapowiedział jeszcze przed wyborami, że on to w tym kierunku będzie czynił pewne starania, mianowicie większa aktywność w zakresie tak zwanej polityki historycznej. Bo my mamy sytuację bardzo niewygodną ze względu na to, że jesteśmy operowani przez dwie polityki historyczne, niemiecką i żydowską, którym wychodzi naprzeciw działalność piątej kolumny w kraju, coraz bardziej zresztą aktywna. To się dzieje ze szkodą dla polskiego interesu państwowego, zwłaszcza na dłuższą metę, bo to nie jest celem samym w sobie, tylko to jest przygotowaniem gruntu dla operacji, której celem generalnie jest doprowadzenie nas do stanu najpierw psychicznej, a potem w ogóle dosłownej bezbronności. I jeżeli ten rząd to zrobi, no to dobrze, że to może mu się udać. To może mu się udać. Oczywiście to zapowiada gwałtowną wojnę. Gwałtowną wojnę, taką zimną wojnę polityczną.
To już widać, co Gazeta Wyborcza, to środowisko skupione wokół Gazety Wyborczej robi, także ta zimna wojna będzie. Tym bardziej jest to prawdopodobne, że słychać, iż z tajnych służb dymisjonują się generałowie. Zrezygnował właśnie ostatnio szef BOR-u, generał chyba Klimek on się nazywa. No i takie pogłoski krążą, że szef agencji wywiadu, pan generał Hunia też się albo już się zdymisjonował, albo rozważa dymisję. No to jeśli tak, to znaczy zapowiada się kuracja przeczyszczająca, co oczywiście spowoduje, że część tych dygnitarzy wojskowych zejdzie do podziemia. No i nie wiem, co tam będzie robiła w tym podziemiu. Być może, że zechce odgrywać rolę żołnierzy wyklętych, a którym legendę będzie dorabiała Gazeta Wyborcza i to środowisko. Także bardzo ciekawe czasy. Natomiast nie sądzę, żeby, właśnie dlatego zadałem to pytanie na koniec prelekcji, nie sądzę, żeby rząd doprowadził do jakiejś takiej zasadniczej zmiany w kwestiach gospodarczych. Ze względu na to, że no musi się odwdzięczyć swojemu zapleczu politycznemu i to już widać, że na przykład jeżeli pani Szydło w swoich tam różnych wystąpieniach zapowiedziała uszczelnienie systemu podatkowego, to to wymaga raczej zwiększenia aparatu biurokratycznego niż jego demontażu. To po pierwsze. Po drugie, to, co zrobił Trybunał Konstytucyjny, ale poprzednio, uznał, że niekonstytucyjna jest ta kwota wolna od podatku dochodowego. I powiedział, że trzeba, znaczy zasugerował, że trzeba tę kwotę różnicować ze względu na dochody poszczególnych grup obywateli. Otóż to jest ilustracja tego, że ze złego drzewa nie może być dobrych owoców. Bo co to znaczy, że jeżeli zostanie to zalecenie, nawet powiedzmy sobie teoretycznie słuszne, Trybunału Konstytucyjnego spełnione, że trzeba będzie rozbudować biurokratyczny aparat fiskalny, bo inaczej on nie będzie w stanie ocenić poziomu dochodów poszczególnych obywateli. Co więcej, dochody poszczególnych obywateli będą musiały być dodatkowo prześwietlone.
Rzadko prześwietlone. No to jest element tego uszczelniania. Muszę powiedzieć, że to nic dobrego z tego nie wyniknie. To nawet lepsze jest gorsze. Nawet lepsze jest gorsze w tych warunkach. No a nowe ministerstwa, na przykład Ministerstwo Gospodarki Morskiej i Kolonialnej, prawda, <laughs> jest planowane, no gdzieś trzeba tych wszystkich umiłowanych przywódców ulokować. Tym bardziej, że no, nie wiem, czy pobożny poseł Gowin będzie ministrem obrony, czy też złowrogi poseł Macierewicz zostanie ministrem obrony, czy jeszcze ktoś inny, prawda? Mnóstwo ludzi musi zostać wynagrodzonych. No to wymaga zwiększenia aparatu państwowego i zwiększenia kosztów funkcjonowania państwa. Co oczywiście oznacza, że perspektywa odblokowania narodowego potencjału ekonomicznego oddala się w bliżej nieokreśloną przyszłość. Także wydaje mi się, że no, wie pan, to być może, że obecna ekipa, czy ta, która tam przyjdzie, być może, że będzie, chociaż na razie nic na to nie wskazuje, ale być może, że będzie sprawniejsza, jeśli chodzi o wykorzystywanie tych możliwości, które Polska ma, na przykład choćby ze względu na przynależność do Sojuszu Północnoatlantyckiego. Bo kiedy w czerwcu 2014 roku prezydent Obama przyjechał do Warszawy, żeby nam powinszować, żeśmy się znowu zgodzili, że znowu zostaliśmy amerykańskim dywersantem na Europę Wschodnią, no to już stało się to dobrze, że tam przynajmniej przyjechał nam powinszować, no to nas docenił, ale dobrze, trzeba było wykorzystać tę sposobność, żeby nie popełnić po raz drugi błędu popełnionego przez prezydenta Lecha Kaczyńskiego, który w swoim czasie podjął się tej roli amerykańskiego dywersanta za darmo. Teraz przynajmniej była możliwość, żeby za to coś mieć. I ja dlatego dwukrotnie mówiłem na antenie Radia Maryja, że tym razem powinniśmy załatwić z prezydentem Obamą przynajmniej dwie sprawy.
Po pierwsze, żeby rząd amerykański nie po kryjomu, tylko oficjalnie zapewnił Polskę, że pod żadnym pozorem już nigdy nie będzie na Polskę wywierał nacisków w sprawie realizacji żydowskich roszczeń majątkowych. To po pierwsze. A po drugie, że Polska, podejmując się roli amerykańskiego dywersanta na wschodnią Europę, niebezpiecznej roli, siłą rzeczy staje się państwem frontowym. W związku z tym oczekiwalibyśmy od Stanów Zjednoczonych, że będą traktowały Polskę tak samo jak inne państwo frontowe, to znaczy Izrael. To znaczy kroplówka finansowa 4 miliardy dolarów rocznie plus udogodnienia wojskowe podobne czy takie same, z jakich korzysta Izrael. Gdyby prezydent Obama nas wyśmiał, to byłaby to dla nas bardzo ważna informacja, że zamierza nas wydymać i zostawić dzieckiem. No to nie wolno wchodzić w taki interes pod żadnym pozorem, prawda? Natomiast gdyby nas nie wyśmiał, no to mielibyśmy lepsze rozeznanie własnej sytuacji. Jakiej sytuacji? Wspomniałem już o tym dziesięcioletnim programie modernizacji sił zbrojnych. 140 miliardów w ciągu 10 lat, czyli średnio 14 miliardów złotych rocznie. Kroplówka finansowa 4 miliardy dolarów oznacza podwojenie tej sumy. Podwojenie tej sumy. To znaczy, że ten okres dziesięcioletni moglibyśmy skrócić o połowę, a jeśli wziąć pod uwagę udogodnienia wojskowe, z jakich korzysta Izrael, to być może jeszcze o rok, a być może na to półtora. W ten sposób zmniejszamy bardzo niebezpieczną dla Polski lukę czasową, bo 10 lat to jest bardzo długo. Druga wojna światowa trwała 5 lat, zaledwie zmieniła oblicze świata. Więc jeżeli moglibyśmy skrócić tę lukę czasową do rozmiarów w miarę minimalnych, no to to jest w naszym żywotnym interesie. Ale o ile mi wiadomo, nikt takiej propozycji prezydentowi Obamie nie złożył, tylko w podsłuchanej rozmowie pan Radosław Sikorski, który wtedy był ministrem spraw zagranicznych, narzekał, że uczestnictwo Polski w NATO daje Polsce tylko złudne poczucie bezpieczeństwa, bo właściwie nic z tego nie mamy i robimy prezydentowi Obamie laskę za darmo. No to on robił. On robił, ale nie za to mu Rzeczpospolita płaciła, żeby komuś robił laski, tylko za to, żeby dbał o polski interes. Jeśli nie potrafisz, to nie pchaj się na afisz, prawda? I tyle. I mam nadzieję, że No, mam nadzieję, niestety niewielką, bo tutaj też się trzeba odwdzięczać. Tutaj też się trzeba odwdzięczać. Więc nie wiem, na ile polski interes jeszcze będzie w tym wszystkim uwzględniony. No podobne pretensje mam do pana Aleksandra Kwaśniewskiego, którego uważam za prawdziwe nieszczęście dla Polski, tego człowieka. Bo jeszcze jest jeden problem, że Amerykanie się przyzwyczaili politykować w Polsce za pośrednictwem starych kiejkutów. Dadzą im 15 milionów dolarów na piwku i ci za to w podskokach zrobią wszystko, co im tam ci każą. Więc Amerykanie nie muszą się nawet wysilać na jakieś pozory partnerstwa. A właśnie tego by trzeba było ich oduczać. No ale kto to ma zrobić? Kto to ma zrobić? No właśnie na tym polega szkodliwość agentury w strukturach państwa. Na tym właśnie. Bo to w rezultacie właśnie nic nie można załatwić, nawet w sytuacji, kiedy teoretycznie można by. No to nie można. Także, wie pan, ja jestem optymistą takim bardzo umiarkowanym. Raczej jestem wyznawcą zasady Murphy'ego, która mówi, że jak coś może pójść źle, to na pewno tak pójdzie. Nie jest żadną tajemnicą, że Ministerstwo Spraw Wewnętrznych przygotowało i wniosło do tak zwanej laski marszałkowskiej projekt ustawy o legalizujący bratnią pomoc. Najwyraźniej nasi okupanci nie są pewni, czy we własnym zakresie by sobie z nami w razie czego poradzili. Dlaczego nie są pewni? Proszę Państwa, otóż nastąpiła pewna charakterystyczna zmiana w ostatnich 2 latach. Na politycznej scenie pojawili się młodzi ludzie. To jest taki ruch amorficzny. Jeszcze cele polityczne nie są sprecyzowane. Jesteśmy w bardzo ciekawym momencie dziejowym, kiedy to, ja tak sobie roboczo nazywam ten moment okresem cesarstw. Tworzą się na naszych oczach cesarstwa. Cesarstwo europejskie, cesarstwo rosyjskie, cesarstwo chińskie, cesarstwo amerykańskie. I to, co nas interesuje szczególnie, Cesarstwo Europejskie, którego kierownikiem jest dyrektoriat francusko-niemiecki czy niemiecko-francuski, chce ułożyć sobie poprawne stosunki z Cesarstwem Rosyjskim.